Я и так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Я и так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Что с ними сделать?
E, To życzymy Państwu młodym dużo szczęścia, dużo zdrówka, żeby się kochali, e, szanowali wzajemnie.
Y, Roz, tak, rozmawiali ze sobą i siebie słuchali przede wszystkim, bo na tym y, wszystko się opiera.
Tak, to jest podstawa. Opiera się dobry związek.
Dokładnie.
Mm. I żebyśmy jak najszybciej zostały ciociami.
I y, ciociami, dokładnie.
<laughs> Tak.
<laughs> Y, Nawet y, od czasu do czasu mogą nam podrzucić dzieciaki, jakby co.
Nie mamy nic przeciwko. Możemy pilnować i bawić dzieci, więc.
<laughs>
<laughs>